Canté para dormirlo.
A mí nunca me contaron cuentos ni me cantaron para dormirme.
Mnie nikt nie opowiadał bajek.
Yo me aprendí muchos cuentos y nunca tuve a quien contárselos ni a quien cantarle una canción de cuna.
Ja nauczyłam się wielu, ale nie miałam ich komu opowiedzieć, ani komu zaśpiewać kołysanki.
A veces le decía los cuentos y le cantaba la canción a una niñita que
Czasami opowiadałam bajki i śpiewałam kołysanki dziewczynce, o której wiedziałam, że gdzieś musi być.
yo sabía que debía estar en alguna parte, aunque no sabía dónde.
Ale nie wiedziałam gdzie.
Es tonto que gaste su tiempo en contarle cuentos a mi hijo, porque pues es que todavía no le entiende, ¿no?
Szkoda czasu na opowiadanie mu bajek, jeszcze ich nie rozumie.
Sí, sí, lo sé, pero como estaba tan quietecito y como si le gustara oír la dulzura de mis palabras.
Wiem, ale uspokoił się i słuchał mojego głosu. Może kiedy dorośnie, nie będę już miała okazji niczego mu opowiedzieć.
Tal vez cuando crezca yo no pueda contarle ninguna buena historia de las que me sé.
¿Y cómo termina ese cuento?
Jak się kończy ta bajka?
A lo mejor y algún día yo se lo cuento y segurito que va a querer saber el final, ¿no?
Może mu ją kiedyś opowiem i będzie chciał poznać koniec.
<laughs> Y yo que me las gasto contando cuentos.
Pues termina bien.
Jak wszystkie bajki, dobrze.
<laughs> Sí, como todos los cuentos de hadas. La bruja es castigada y el amor triunfa.
Czarownica zostaje ukarana, a miłość zwycięża.
La niña y el príncipe se casan y son felices para toda la vida.
Książę poślubia dziewczynę i żyją szczęśliwi do końca swoich dni.
Lástima que la vida no es
Szkoda, że w życiu nie jest jak w bajce.
Bueno, en la vida casi siempre, al final, triunfa el amor, Marichuy.
W życiu też prawie zawsze miłość w końcu zwycięża.
Únicamente hay que saber confiar y esperar.
Trzeba tylko nie tracić nadziei i czekać. Ktoś dzwoni.
Están llamando a la puerta.
Otworzyć?
¿Quieres que abra?
Sí.
Tak.
¿Y recibes visitas tan tarde en la noche?
Spodziewasz się tak późno gości?
No, es raro que alguien toque a estas horas.
Nie.
Ah, bueno, pues voy a abrir.
To dziwne. Otworzę.
¿Le habrá confesado Blanca algo que no se ha atrevido a decirme a mí?
Może Blanka przyznała jej się do czegoś, czego mnie nie wyznała.
Esas advertencias y esos presentimientos.
Te przeczucia.
¿Qué teme Rocío que pase?
Czego Rocío się obawia?
¿Usted quién es?
Kim pani jest?
Espere, señora.
Proszę zaczekać. Widziałam cię. Czego pani szuka w moim domu? Ciebie.
Un momento.
Zapłacisz mi za wszystko.
Deje tranquila.
Proszę się wynosić. Milcz. Zostaw dziecko. Zwariowałaś? Wynoś się. Opracowanie wersji polskiej Studio Publishing. Tekst Teresa Włodarczyk. Czytał Mariusz Siudziński.
Hay recuerdos que se envuelven en lágrimas, junto al miedo de volverme a enamorar.